Invade'a?
Mhm. Tylko Jaxa nie ma.
Dobra.
My mamy całkiem niezły team. Neeko, Ezreal. Ale Blitz mi się zbugował. W dziwnym miejscu jest. Trochę mnie wkurza. Czy jak zamknę tutaj Blitza, to zniknie? Tak.
Invade'ujemy czy nie? Nasz team nie chce.
Ty chcesz coś stylować?
No. Ja mnie tylko będzie interesował, gdzie zaczyna.
To ja sprawdzę. Ale wiesz co?
Więc zacznie od na pewno.
Nie, ja w sumie tutaj postawię wardę. I to jest nawet dobre, bo będziemy mogli spróbować zabić go, jak będzie robił raptory. Neeko pod supporta jeszcze nigdy nie widziałem, żeby to wyszło. Neeko pod supporta jest ok. Itemy pod Glaciala nie są drogie. Czemu jak trafiam na Jaxa, to nie umieją grać? To nie wiem, ja ci na to nie odpowiem. A myślicie, że ma E? Zaczął z Q? Dlaczego on to sobie zrobił? Nie zgarnął tego last hita. On może tylko z Q last hitować. Strasznie sobie utrudnił.
Udany gang.
Okej, linia się puszuje. Ten Cho'Gath.
Karthus jest tutaj. Schodzimy? Idziemy?
Tak.
Nie mam E, jakby co.
Dobra. A ty jesteś daleko?
No jestem tutaj już.
Okej, dobra. Zgarnąłem raptora dużego. Fuck, nie mogłem flashnąć się przez Silensa. Nie. Dobrze. Tepam.
Dobra, widzę jego kontrolę.
Okej, no ten start chat mógł wyjść lepiej trochę, ale nie ma tragedii. W sumie dalej jestem mocno do przodu. Chyba nie będę brał W, chociaż może wezmę.
On gra też? Nie, dobra, to mój <laughs> Conqueror. Już myślałem, że on też gra z Conquerorem. O, widzicie? Ciężko mu jest przez to, że on może zgarniać tylko skill last hity, bo puszuje linię i potem nie może podchodzić pod farmę. Czekajcie, oni tam jakiś młyn odwalili na bocie. Wy odwaliliście młyn na bocie?
Mhm. Co tam Karthus robił w sumie? Ale dobra.
On może być do zabicia.
Karthus idzie do ciebie, jakby co. Uciekaj w górę.
Wiesz co? Ja chyba go porobię. Jeżeli on by tutaj spróbował podejść. On nie robi kraba po prostu?
Nie wiem, przyjdę w górę. Od bota.
Robi kraba. Teraz może próbować wejść.
Ale też jest tu jestem. Też tu jestem. Chcesz go robić? Nie.
Wiesz co? Możemy, możemy, możemy. Zaczekaj, aż Renekton wróci. On frizuje, Renekton tutaj idzie. Mamerkę. Renekton pewnie stąd wyjdzie, chociaż nie wiem. Erkuję. Nice. I przepuszuj ze mną.
No spoko, spoko. Masz tarczę, żeby za dużo HP nie stracić.
Mhm. Jeszcze powinien sporo expa potrzebować Karthus do szóstki, nie?
Chcesz jeszcze robić smoka, czy nie?
Nie, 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 ja wracam. Dużo złota, mało HP. Weź się do normalnej roboty, a nie napierdalasz w te gierki, manekinie. Co to za pocisk, manekinie? Starałbyś się jakoś, a nie?
Karthus ma szóstkę.
Noxy może zagra kiedyś Jaxem na topie, a jak dostanę topa, może zagram. Uuu.
Źle to zrobiłem z tymi CS-kami. Oni chyba robią Drake'a. Mogą robić Drake'a?
Nie, nie. Kartos był na topie.
Okej. Wydaje mi się, że będziemy mogli złapać tego Cho'Gatha zaraz. Bardzo szybko nabija się Conquerora na Kamilce. U. O. Cho'Gath tutaj?
No, za dużo ich jest.
Tak, wiem. Bez erki w sumie jest. A, fuck. Nie wiem, czy nie muszę się wbijać. Okej, przesadziłem, przesadziłem. 18 sekund do TPK. Nie, do tego aż wstanę, a potem będę miał 18 sekund cooldownu. Lucian żyje i schodził na dół, tak mi się wydaje. Tak jest. O! Niedobrze się dzieje. Ciebie też porobi. Z Conquerorem gra. Może nie porobi? O, lol. A, Karthus ult. Musisz uważać z shieldem.
Piękne, piękne stanie w miejscu. Fajnie byłoby Drake'a zrobić.
Mhm. Ja mogę teraz zrobić. Lecę, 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 lecę. Będziesz go gonił? Ma W? Ma.
Ma.
Za wolno. A schodzi Cho'Gath? Nie, nie schodzi.
Mam smite jakby co.
Masz czy nie masz?
Mam.
Okej.
Tracę farmę z mida. Dobra, ja już idę. Tam i zostawiam wam tego smoka. W sumie ta farma i tak cała stracona.
Chcesz tego kraba?
Nie, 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 weź.
To chana mi do przy okazji.
Dobra, ale nie wiem, czy on tutaj nie ma jakiejś wizji. Strasznie się boi. O! O! Źle to zrobiłeś, kolego. Pięknie. Renekton chyba idzie do nas. Uważaj, żeby nie spotkać Renektona w krzakach.
A, blue nie mam.
A to nie odzyskałeś? To nie Karthus już zgarnął?
No ale nie mam jako ten kampa i całej górnej dżungli nie mam.
Oni zabiją tych na bocie. Tak, obu mają. Chyba nikogo nie zabije. No. Ten S miał dużo HP.
Nie, właśnie nie mam.
Miał. Za dużo dla Karthusa, który ma pierwszy poziom.
Nie. Nie, nie, nie.
Tak. <laughs> No przecież, no co ty mówisz?
No nie.
No przecież go nie zabił.
No miał 100 HP, ale nie użył erki.
Po ulcie. Po ulcie.
A, po ulcie. Mogę wbić na mida.
Fuck. A jeżeli dostanę asystę, to jest worth. Chyba nie dostanę asysty. Mam asystę, jest worth. A, mam TPK i mam Trinitę.
Boże, serio?
Let's go. Mam też coś innego.
Dziękuję, bracie Krzewogrzmiecie.
Opcję zgankowania bota, która wydaje mi się aktualnie atrakcyjna. Martwy Karthus. Lecę, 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 lecę. O. Każdemu się zdarza. Nie ma erki? Fuck. O lol, tu jest Lucian.
<clears throat>
Nie zauważyłem tego Luciana.
Serio?
Tak, nie wiem, co ja zrobiłem, że go nie zobaczyłem. O, ciekawe kąt rzucenia Q, ale udało mu się przeżyć. Q, autoatak, Q, autoatak.
Teraz już Q auto tak nie wystarczy. O, dobrze, nice. Chociaż musieli trochę strollować przeciwnicy. O, Lucian. Strasznie agresywnie gra Pyke, cały czas lata. Polaku, śmietniku, nieźle. Chyba będzie szedł do mnie. Tak, mamy Pyke'a.
Redemption ci rzucić?
Co? Nie, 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 nie.
Redemption ci rzucić?
Zastanawiałem się, czy się nie obracać, ale no Pyke'a nie zabije.
Honor Reda.
Idę.
Ja wbiłem na bota.
Ja też idę. Mam erkę. Shit.
I smoka chodźcie.
<laughs> Dobra, idę. Oni niech puszują idę. Ja prawdopodobnie będę się i tak chciał wracać. To w sumie mogę spuszować bota z Ezem. Jax stracił topa, także pierwszy turet poleciał dla przeciwników.
No Infernal jest dobry dla was.
Ale no, jest dobry. Ale w sumie dla nich jest lepszy. Nie wiem, jak działa Infernal do końca z Karthusem, ale wydaje się trochę broken.
Że najbliższy cel dostanie ten.
Najbliższy?
Tak, bo to pierwszy cel. Jak na przykład rzucisz jakieś AOE, to najbliższy cel dostaje damage.
Tak? Jesteś pewien, że tak jest?
Tak.
Bo jakiś czas temu było tak, że było alfabetycznie.
Tak, jestem pewien. Na minionkach to było przynajmniej pierwszy cel. Dobra, smajtuję, to nie chce mi się czekać.
Chyba polecę na dół. I sprzątniemy tego Luciana.
10 sekund do erki. Ile mam cooldownu? 8 sekund. Chyba leci do mnie. Tak, ale...
Merkę.
Okej.
Cześć, Toksyk.
Siema.
Puszujemy?
Tak.
Mam Redemption, w razie czego. Tarczę co 5 sekund.
No, zgarniemy wieżę. Oni mogą zginąć na midzie, ale... Opłaca ci się rzucać tak stokrotkę?
No.
Masz wardy?
Mam.
Tutaj? Wiesz co? Dobra. Nie walczę! A może walczę? On ma erkę dalej, ta erka wtedy nie weszła na cooldown.
A to jest...
Nie no. Nie mam żadnego lifesteala jeszcze.
Dobra.
A ten gościu ma Morello. Nie ma tak szybkiej rush Morello na Karthusie. To jak do niego podchodzę, to zawsze mam redukcję heala, bo gościu niczym nie musi trafić, a z Defile'a pali. Dobrze byłoby nie ginąć za bardzo w tej grze już. O, zabija Jaxik? Patrzcie, zabija, nice. A mógłbyś spróbować Heralda zrobić. Chyba nie zdążę. Nie widział mnie jeszcze. 3, 2, 1. Martwy.
<laughs> Jak w miniankę uderzył.
<laughs> Pyke nam idzie, Karthus nam idzie, nie Karthus, Cho'Gath nam idzie. Renekton sam nie powinien mnie zatrzymać. A chyba potrzebują Karthusa i Renektona?
Karthus z tym idzie.
Chociaż w sumie jeżeli ja nie mam Heralda, to i tak nie pusznę. To może lepiej będzie na to iść.
Smok.
Albo na smokę.
Myślę, że krwawe ostrze na Camille byłoby spoko. Czy krwawe ostrze to... A, betek.
Krwipiec?
Co?
Krwipiec to jest krwawe ostrze?
Chyba tak.
Nie.
Nie? Aha, bo krwiopijec, okej. Co to jest krwawe ostrze? To jest Sanguine Blade? Nie.
Nie.
Ej, patrzcie, patrzcie. Gonię Pajka. Cześć.
Ej, tu ktoś jest. To jest rakieton.
Tak, ja już...
Ja wbiję mu do krzaka.
Właśnie tak. Mam erkę cały czas. Lecę, lecę. O, Jax splituje. Nie. O nie, to była... Ale to głupio ugrałem. Ale to słabo zrobiłem. A to była fajna akcja, bo 4v5 mogliśmy ich rozwalić. No, to dobrze, mówię 4v5 rozwalić. A by the way, ona nie ucieka, bo ma ulta Karthus. Ale nie musi używać. Może idź w jego stronę, chociaż nie wiem. Chyba nie będzie erkował. Jak przetrzymasz chwilę, to ja mam TPK. Masz warto?
To ma lepszego smajta.
Tepam. Ej, dlaczego masz już tak dużo HP?
Red.
Robimy? Ej, dlaczego on tak... O, lol! No nie!
Wszyscy są.
Wróciłem w to. Ale zacząłem failować.
4, 3, 2, 1. I'm fast as fuck, boy. <laughs>
Nie żyjesz? Tak. Gdybyś dodżnął, to byś przeżył.
Nie. Ale nasz team robi smoka. Nie zrobi go.
Nie, nie zrobi.
No bo...
92 HP. Taka ciekawostka, gdyby się nie rozmyśliła Neeko, to zrobiliby, bo Neeko przez chwilę zaczęła uciekać, bo myślała, że zostawią. Się zastanawiam, co iść dalej. Chyba będziemy szli w Straka. Patrzcie. Pomocny.
Zultował mnie? Naprawdę? Mogłem go ja nie erkować tak naprawdę, ale dobra. Sam Karthus żyje. Ja bym Barona nie robił. O, okej, możemy.
Jednak możemy Barona?
Tak, no bo Karthus jest daleko.
To chodź.
Czekaj. Okej. Tylko w dwójkę?
No.
Zgarniesz kraba najpierw? I postawisz wizję jakąś, jak masz coś?
No mam.
To trzeba im zapingować. Mam na tych. Podejdziesz? Fuck. Przeżył, nie? Nie udało mi się?
Weź jeszcze zrób tego.
Myślałem, że dolecę do Pajka.
No, robimy go.
Baron?
No.
Dobra, Noxy, przyznam ci, że w twoim wykonaniu Kamilka nie nudna. Cieszę się, Paulina, że podobają ci się moje inicjacje. Po polsku to krwopijec, a nie krwawe ostrze. No to nie wiem, co to krwawe ostrze.
Może bot?
No nie, Blade of the Ruined King?
Nie wiem. Ja po prostu wpisałem Blade. <laughs> A, mam smite'a.
Ładnie. O, poddali. Także było troszkę fragów. Całkiem fajna gra. Cieszę się, Kamil, że ci się podobają. Jak chcesz częściej wbijać, to zostaw dzwonka pod streamem, żeby dostawać powiadomienia. Tak się zastanawiam. S dużo damage'a zrobił.